Siemanko wspólnicy, ja jestem venqu, a dzisiaj zagramy sobie modifierem mini, czyli będziemy malusim glitchem, czyli neutralną rolą, która jest całkiem, całkiem spoko, ponieważ może zamieniać się w innych i hakować. Na początku pobiegnę sobie na dół tutaj i w sumie wbiegnę do laba. Twierdziłem, że w tym momencie pobiegnę sobie do dekontaminacji, w której niby jestem, ale jednak z niej wybiegłem i przebrałem się właśnie w grubasa.
Ja p***dolę, jakie bydle!
Jak widzicie, i tutaj jest spory problem, bo wszyscy się zdziwili, jak gruby tak szybko dobiegł do lawa. A raczej nie wszyscy, bo w sumie zgasły światła i tylko Priv się zorientowała, że on nie miał szans dobiec, więc musiałem ją tutaj wyeliminować i pobiegłem w dół. Proszę widzowie, miejmy nadzieję, że to nie jest bait. Nie, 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 nie. Uff, mamy farta, okej.
Steve'ek, co robiłeś na wejściu do lawa i teraz tam jest trup Priv?
O, kraciarz. Dawno go było.
Nie wiem, ja nawet nie wiem, że ktoś tam padł.
No to ciekawe.
Ja byłem w labie, nie? I wybiegałem z laba, jestem szybki, dobiegłem do elektryka, do naprawiania światełek. Nie zdążyłem naprawić i we mnie dosłownie wbiegał jakby kolor y, Wentego.
Tak, ale ja biegłem z góry, no bo miałem chwileczkę.
Okej, okej.
Dobra, to ja głosuję na Wenka i zadzwonię.
Ja jestem w specimenie, mordo. I chyba Johem widział, że ja tam biegnę. Czekaj, kto ma tego flasha takiego szybkiego? Johem?
Ja, ja mam, ja mam. No.
No i wiem generalnie, że wcześniej na przykład na samym początku Priv biegła do laba i ona nie żyje, ale tam pewnie dużo osób biegło.
Tak, ty wbiegałeś ze mną w
No, ja właśnie biegłem
Na samym początku pierwszy w ogóle wbiegałem i pobiegłem do specimena, więc...
No, ja właśnie widziałem, że ktoś biega i chciałem wejść.
Y, ze mną w Venqu wbiegałeś. Joe chyba.
No tak, bo ty byłeś szybszy, a ja jestem mini, nie?
No, no, no.
No, więc uwielbiam te wasze sformułowanie dam na mnie, bo, bo tak. po prostu.
Tak, bo tak, bo na tym polega wybieranie prezydenta.
Jailor w tej rundzie odpuścił różowego Pikachu i zostawił go wolno, a my mamy skipa i lecimy do rundy numer dwa, w której stwierdziłem, że na początku pofejkuję sobie jakieś taski, żeby zrobić sobie alibi, tak jak w pierwszej rundzie. I w tym momencie robię downlanda i jak... Dobra, udaję, że nie widzę. <laughs> On mi dał tarczę.
Boże, czy ty to widzisz?
O, co ja mam? Hmm, to ty dałeś? To ty dałeś. Jesteś niesamowity, wspólniku. Dawek w ciebie się nie będę zamieniał. Dobra, mam tarczę, więc ja mam wyrypane. Po prostu niech jakiś impostor we mnie klika. Zaufał mi? Ile was tutaj? Więcej was nie było? O kurde. Ja mam tarczę, nie? Ogólnie. Dawek, Jochym, Hornet. Co? Hornet, Jochym, Ririka. Hmm. Dobra, ja mam inny pomysł. Schowam się tutaj.
Dzień dobry. Wchodzę se z Fankwasem do, do laboratorium, no i ciało se leży Wojtka, Wojtus se leży. Ale nie widziałem nic więcej.
Jakby Jakby-
Wątpię, że Fankwas zabił, jak razem wchodziliśmy, nie? Więc wątpię.
Jakby co, nie zgłaszałem Candy tylko temu, bo widziałem, jak ktoś e, ucieka do górnego specimenu.
A, w ten sposób. No dobra, no jestem w stanie to uwierzyć, no. Bo ty przede mną wszedłeś trochę.
Świeże jest to ciało?
A bo ja wiem. Jak, jak Fankwas mówi, że kogoś gonił, no to najwidoczniej tak.
To w takim razie cały elektryk akurat z tego fraga jest czysty, bo jeden był frag, rozumiem teraz. Wojtek.
No Wojtuś leży, no.
No.
No to prawdopodobnie zabójca jest górny specimen, więc osoba, która była na panelu, może mogłaby coś powiedzieć może.
No ale panelowicz bez spaja nie powie nic, nie?
No ale nie, można wtedy wykluczyć, powiedzmy, ile ludzi było w elektryku, kto był tu, kto był tam i się okaże nagle, że wiesz, grono podejrzanych się zawęży.
No Ririka na pewno nie, na pewno nie Jochym, na pewno nie Dawek, bo oni robili światła wcześniej, oni nie mieli szans, żeby tam
No.
Mhm.
dobiec raczej od tych świateł na czwórkę.
A mogę powiedzieć o lokalizacji tych, na przykład Jochema, Johem, gdzie jesteś?
Nie no, venqu nie umie liczyć.
Ja jestem, ja jestem aktualnie z Rydziką na tej tubie do wchodzenia do odwania.
Tak, to się zgadza.
Okej, Dawek.
Ja jestem, y, robię uploada w ofisie.
W opisie robisz uploada, dobra.
I ma nawet tego.
No.
Na, no na pewno ja i Fankwas tego nie zrobiliśmy, dopiero wchodziliśmy do tego. No to osobę z elektryka można skierować.
Ja te cztery powiedziałem też, nie? Osoby
No właśnie, no.
Jeszcze ja byłem venqu, okej.
Ale z tego killa, nie? Z tego killa.
No z tego fraga, no bo z innych ciężko, jak jest jeden frag.
Więc poszedł skip i w kolejnej rundzie na początku ganiałem się z Gawikiem dookoła stołu, ale jak zgasły światła, stwierdziłem, że pobiegnę i coś...
Dobra, odwalamy coś chyba.
Tak więc zmimikowałem się i przebrałem farmera i wbiegałem do elektryka z nadzieją, że kogoś zadźgam, ale zobaczyłem drugiego farmera. Kliknąłem kill na Horneta, ale czas kill cooldownu mi wzrósł, więc albo został ochroniony przez swojego aniołka, bądź jest survivorem i sam z siebie obronił.
Ja pierdzielę. <laughs> Dobra, światła były zgaszone. Dwóch farmerów.
Nie no, sad.
W sumie nie mam co powiedzieć dużo, bo po prostu znajduję tego trupa, a praktycznie nikogo oprócz Dawida.
Dobra, a ja powiem tak, Wenty jest superem. Wenty zabił ciało właśnie y, tutaj przy rakietce i zesłupował się w... Albo escapista jest.
Nie,
Escapista może być jeszcze.
Nie.
Co ty gadasz?
Znaczy ja wam...
Ja mogę oczyścić y, Jochny? Nie umiem tego wypowiedzieć. Y,
Niebieski.
Niech ktoś strzeli Wentego escapistę, bo to jest prawdopodobne.
Ale może być super.
No albo super, ale raczej escapista. Bo stanął w miejscu i nagle psiu, zniknął.
Ej.
Albo ninja.
I zabił ciało, bo się wywalało dopiero.
Hornet.
Nie, Hornecik. Ja nie. Ja jestem grzeczny. Ja mogę podać swoją rolę. I nie skłamać.
Nie masz psychy.
Na początku zbiłem sobie kolejny raz kill cooldown, popatrzyłem, gdzie biega grupa, żeby nie biegali stakami i w tym miejscu stwierdziłem, że tym razem przebiorę się za Horneta i biegnę sobie może w kierunku elektryka, kogoś uda nam się tutaj znaleźć. I tak, właśnie był fan kwas, udało nam się go dziabnąć, więc wybiegaliśmy z powrotem z elektryka. Z racji, iż mam cztery sekundy, musiałem zaniknąć, więc stwierdziłem, pobiegnę do góry, ale Candy, nie, Candy jest na tym, na dropsie, on mnie widział.
Dobra, tu.
Troszeczkę się zestresowałem, że może wiedzieć, co mogę mieć, więc stwierdziłem, że go zhakuję. Ale znając te taktyki, które robi moja grupa, to może mieć Survivora, może mieć Amnezjaka, który czeka na rolę, bądź Loversa, który kampi i nie chce zginąć za reaktorem.
Trup jest przy Weaponsach i on jest świeższy niż ten drugi.
Widzia, widziałem kątem oka. I pytanie do Wenka, co to za jakiś movement dziwny na prawym, na, na prawym reaktorze?
Cii, cii, proszę.
Dobrze. Będę ci... ci. No, nie będę, nie będę claimował, nie? Póki co, ale...
Nie, nie ma, nie masz tasków.
ale do... Powiem tak, loversi żyją, ale nie będę gadał kto albo co, bo...
Dobra, ale nie, nie, nie masz tasków, tak sobie po prostu żyj, ja robię.
Bo taski, taski już są zrobione, wiesz? Jeszcze jeden został, ale to na końcu robię.
A jakiego robisz ostatniego taska?
Nie ma, wywalmy Kennedy'ego.
Chwila.
Nie, Candy jest okej akurat, bo Candy...
Hornet, popełniasz głupotę.
Wen, jakiego taska robisz ostatniego?
Nie róbcie pepegi. Ostatniego taska robiłem gdzieś w okolicach elektryka i to były kable chyba.
Ale
Jego jak on...
Widziałem, jak ciało pada, biegam za, za nim i on dosłownie zasupował się tam, gdzie są te fiolki. Tam, gdzie fiolki są. Albo słup, albo escapist. Nie ma innej opcji.
No?
Jak ktoś strzela, proszę strzelać.
Ale co?
Raczej escapist z dużą dozą prawdopodobieństwa.
Dobra.
Nieprawda.
Jakby był jakiś major, to naprawdę dobrze by zrobił. Jakby zagłosował na
Ja głosuję na
Ja mówię wam, że to jest
Ventego.
Ventego i liczę, że liczę, że tutaj też większość
tamten pan.
Bo Jochym jest dobry, Candy jest dobry i Framar są dobrzy.
głosów na to pójdzie.
Na razie trzy osoby tylko wiem, które są git.
Pan.
No.
No i Venty strzelał, brawo. Albo ktoś w niego strzelił.
Więc Candy prawdopodobnie miał rację i obstawiam, że jest jednym z loversów, który kampił właśnie na prawym reaktorze. W tym momencie przebrałem się za Jochima i odkryłem mega ciekawostkę, ale tutaj na reaktorze kampił Steve'ek, więc idealna okazja na fraga i morflingiem bądź glitchem giga opłaca się przebierać za osobę, która ma flasha, czyli modifiera, który szybciej biega, bo również tą umiejętność przejmujemy, co jest naprawdę mega, mega spoko. Mm, mm, mm. Dobra.
Nie pasuje mi to, za dużo jest ciał i lowersi padli. O nie.
Nie.
Co tu się stało z Gawikiem?
O, Hornet tu masz taki...
Czyli e, Jailorem jest tu on. Ja powiem tak, Candy był git, u Matej ty byłeś drugim, bo broniłeś kolegę.
Dobra.
Czemu Gawika odstrzeliliście w momencie, kiedy on jest legitem?
No dawaj.
Siedzę obok z Hornetem, on robi sobie normalnie tego, a Jailor nawet mu słowa nie dał powiedzieć, to jest okropne. Nie wiem, kto jest tym Jailorem.
No może Venqu.
Nie, ja bym go tak nie odstrzelił perfidnie, gdy wiem, że Gawik jest ok. A jakim ty jesteś neutralem, powiedz Hornet?
Nie. No właśnie, neutral y, to nie jest taka korzystna, korzystne położenie dla mnie teraz, bo mogę być jesterem, mogę być survivorem, mogę być glitchem, mogę być złą i dobrą, więc ale to będzie Framar, to będzie Framar.
Czemu?
Mówisz z roli, że Framar jest zły?
Venqu, padły trzy kile, ty byłeś połowę rundy z nami, co nie?
No tak.
Umatej może być albo Umatej, albo Framar. W tym momencie. Logicznie myśląc.
No, powiedzmy, że jestem w stanie zaufać Hornetowi. Chyba, chociaż nie wiem, czy to jest dobra decyzja.
No może jakoś, przed, może jakoś przetrwała ta egza na mnie.
Jakby to było egze, to bym się bardzo zdziwił.
Ale ma neutrala w teorii. Ja wiem, jakiego on może mieć, ale chyba, no nie wiem, czy on by miał na ciebie tutaj egzę? Może mieć. No powiem tak.
Ale prawdopodobieństwo jest...
No wątpię, żeby tak długo było.
On Framar...
No to zagłosujcie na, Umaj, na Umateja, zagłosujcie, jest.
No to Framar, jesteśmy w stanie zagłosować na Umateja?
No sorry, nie dam się wywalić, jeszcze szczególnie jak nic nie zrobiłem.
<clears throat>
Dobra, dobra, to ja idę sobie się skitrać, a wy się bijcie.
Dobra. No i ze słów Horneta możemy wywnioskować, że on jest survivorem i nie chce mieszać się w akcję. Wiem, że jedna osoba z tej dwójki jest jailorem, tylko tak naprawdę nie wiem, czy to jest Umatej, czy to jest Framar. Bardziej podejrzewam w tym momencie ciągle Framara, ale Umatej równie dobrze może nim widzowie być. Także stwierdziłem, że zbiję sobie ten kill cooldown i po prostu zaryzykuję, tylko będę omijał chłopaków, że mnie nie zjailowali i mnie od razu nie odstrzelili. Także biegłem za Umatejem, żeby jak najszybciej tutaj go zlikwidować i w tym momencie właśnie udało mi się to.
Dobra.
Mogę zhakować jak coś kogoś. W teorii zhakuję. I stałem sobie po prostu przy ciele, jeżeli ktoś by podbiegał, to zreportowałbym to ciało. Stwierdziłem, że zasłonię to ciało i po prostu sobie na nim stanę, żeby było tak śmiesznie. Mimika mi się właśnie w tym momencie kończy, no i teraz jest troszeczkę problem, bo jestem tak odrobinkę za mały. trzy sekundy cooldown na dwa, jeden, ok, i możemy szukać osoby, która potencjalnie wbiegałaby na jeden z reaktorów. E, no i widzę, że wybiega tutaj Framar i udało mi się go dziabnąć i wygrać tą giereczkę z Survivorem Hornetem.
Co miał Hornet?
No.
Oczywiście mówię, że to venqu, ale nie mnie nie słucha, bo Candy mnie nie rozumiesz w ogóle, no.
Lowersi wygrali, hurra!
W ogóle to jest śmieszne.
Ja też wiedziałem, że to venqu i pisałem Umatejowi, że to może być venqu, to nie.
Nie zdążyłem cię zabić, no.
A ty